Włączyłeś?
Czekaj.
24/7. Ty powiesz się, a ja powiem manko.
Sie!
Manko!
Z tej strony Kkacperski i mamy kolejny odcinek i w tym odcinku mam skina Żula. Dobra, idziemy szybko na arenę.
A ja będę... No i ja jestem Rogalikiem.
Jak chcecie skin Seeda, no to w następnym odcinku będzie. Ma być. Chodź na 45.
Pierwsza jestem. Żul. Gramy z żulem. All day, every day. Memorize.
No
4, 2, 7.
fajne. Daj mi dupę! Daj mi dupę! <laughs> Może słyszycie tą piosenkę, to jest fajna.
O! Coś? Co? Bo ja zapuściłam muzykę 427.
A ja Kalista.
Kolek.
Słyszysz?
Nie? Ja słucham swojej. Every day, every day's a holiday. Hey, hey.
Dobra, nagrywamy się.
On the beach.
Dobra, ja już idę. Masz perły, czy co kupiłaś? Kupiłaś coś, czy nie?
Nie mam. Nie, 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 nie.
Nic nie kupiłaś?
Nie, nie. Ja tak rzadko kupuję. Oj, bardziej.
To mi...
Ja rzadko. To jest skrzynia. Witamy, powiem szczerze, słabe.
Ja też.
No.
No ja też mam słabe, tak w sumie trochę.
O, witaj w teamie słabych typów. Słabych ludzi.
Mam 4 resy, żelazny miecz, łuk, ale nie mam hełm.
Ja mam słaby miecz, bo złoty, a złoty zadaje tylko 4 ataku, taki miecz drewniany.
Czekaj, puszczam ci wodę.
Przecież ja nie muszę skakać, bo się już dobudowałam. <laughs> Mam wodę.
Ale wskoczyłaś do wody.
Spokojnie wylewam olej. No po co wylewasz?
No ja też wylałem.
Oj, po co?
Ja chyba idę na środek.
Straciłeś...
Czekaj, koleś na środek się buduje. Śnieżkami go. Kurczę.
Nie też. O, prawie, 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 a masz tutaj za 200.
Strzelam do ciebie.
O, on ma łuk, on ma łuk, on ma łuk, on ma łuk. Ej, ej, zrób coś, żeby we mnie nie strzelał, zrób coś. Pomocy.
<laughs>
Pomóż mi. No bo ja zrobię odcinek
Nie mam czym.
No pomóż mi, no co za przyjaciel, nie?
Zostałem ci...
Tak z ciebie przyjaciel.
No bo... Ała, do mnie strzela. No bo ja nie mogłem.
No i dobrze. I dobrze, zleci sobie.
Czekaj, bo ja do niego będę strzelał. Patrz, patrz na mistrza PvP.
Daj sobie jeden.
Everybody.
Tak to go nie zrzucisz.
Everybody.
Nie ma szans, żebyś go zrzucił. Ej, nie odbijaj, nie, jestem na
Ej, ja sam z nim zostałem i z nim.
No.
A stamtąd...
Nie, jeszcze Werkunia.
Dobra.
Jeszcze Werkunia.
Idę do niej.
Jeszcze Werkunia. Fajno.
Idę do niej. Tere, tere.
Rzuć go, Werkunia! No masz cały żelazny set i się boisz.
No bo ona jak...
Spotkacie się chyba na tej wyspie. Spotkacie się chyba na tej wyspie.
No.
To się szybciej, zanim ona dojdzie. Czy on? Nie no, Werkunia, no to on ma. No proszę się i skocz no!
Patrz na to. Patrz! Tamten spadł, a ja ją klepię.
Sama. Perłę przerzuciłaś za...
No i wygrałem.
Nieuczciwie wygrałeś, wiesz? Nie chciałeś, bo...
<laughs> Żul, powiem ci tak,
Nie wiem, czemu nie chciałeś mi pomóc, nie, nie.
żule zawsze wygrywają. Nie? No i koniec daję. Dobra, jeszcze idziemy na kolejną arenę. Chodź na prawo. Na prawo i na 96.
Czekaj tylko. O.
Po prawej stronie 96.
Coś mi się włączyło, no poczekaj, panie, zaczynam.
Szybko! Odcinek się skończy, to będzie źle. Bo zagram tylko jedną arenę. Jesteś? Chodź na 96.
Kuźde, nie da się nic zrobić. No daj mi coś do...
No chodź szybko. Dobra, to sam gram, bo 5 minut jeszcze, ileś tam jeszcze 5 minut zostało, to będę grał sam. No, jak skończysz, to powiedz. Nie? Bye everybody. Everybody. Patrzcie, co oglądam w ogóle. Kalista w ogóle oglądam. No way, goodbye, goodbye. Chcę zobaczyć, jak tu się gra. Jak gra Żul, jak gra najlepsza ze wszystkich katów. Oczywiście jej kanał będzie pod filmikiem. Nie?
Czekajcie, trochę cofnę, bo tak mi to już się kończyła. A to jest fajna piosenka. Wiem, że nie umiem śpiewać, ale próbuję. O ty luju. Co? Ale dobra, soj. O ty luju. I też spadnie. Okej. Idziemy. Środek. Jesteś? O ty, o ty luju. O ty luj, no i dobra. Jesteś? Martyna? Dobra, zniszczyła się. To by było chyba, nie wiem, to nie wiem. Nie, chyba nie zdążymy jeszcze. Bo musiała się już zacząć arenka jakaś, ale nie wątpię. Nie jest jeszcze jakaś arena. A, dobra, jest, zaczyna się. Może zagramy jeszcze tą. To i będzie koniec odcinka. Żule zawsze mają odcinka. Dobra, to. Tam nie to coś. O, tyluju! Dobra, spadłem. Idziemy na wyspę i kończymy odcinek. Martyna była na tym odcinku i zagrała raz ze mną.
Będę już kończył. Jak chcecie więcej takich odcinków ze mną prawie samym, no i twórcami. Chcecie tak odcinek ze mną, że sam gram, czy z kim, piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym z kim grał, albo no nie wiem. Piszcie, z kim chcecie, jak chcecie, ze względu wszystkiemu z kimś innym. Tam jest kilka Martyna. Dobra, to byłem ja, Kkacperski. Ten odcinek już się prawie kończy. Trzymajcie się i lajkujcie ten film, subujcie, oczywiście Martynę też, trzymajcie się i